Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today?
Witam, ja jestem Jacob, a to mój Let's Play Resident Evil 4. I tak, i będziemy kontynuować swoją przygodę. Mamy już klucz, jestem przy tych drzwiach i idziemy dalej. Aha, dobra. I mam kluczyk właśnie. Więc przechodzimy dalej. Do galerii sztuk. Oni to tak nazywają. Chociaż to ma miejsce jakiś styl, mi się wydaje. No i mamy zagadkę, żeby przejść dalej. Zagadka nie jest trudna. Więc tak. Poświęcając 6 żywotów odkryjesz ścieżkę prawdy. To nie jest trudne, każdy jeden obraz przedstawia jednego człowieka, który zaraz zginie. Kolejny 3 osoby, no właściwie wszystkie obrazy przedstawiają ludzi, którzy już mają zginąć albo już zginęli. Jeden obraz przedstawia jedną osobę, drugi 3 osoby, trzeci 2 osoby i musi nam wyjść w sumie 6 osób. Także zobaczmy, jak to się obkręca. Aha. Dobra. To kręci 3. Czwarte kręci to, a trzecie... Dobra, kumam. Mhm. Tak. Kurczę, chyba odcinek mi zajmie na tej zagadce najwięcej. <laughs> Zaraz. Zobaczmy jak... Czekajcie na moment. Okej, jestem znowu i patrzcie na to.
Tak. Trzeba było zrobić, żeby... To dobrze zrobiłem? Tak, dobrze. Trzeba było zrobić tak, żeby tutaj były dwie osoby, tutaj jedna, tutaj dwie i tutaj też jedna. Taki najłatwiejszy sposób. Dobra. Aha, film, no jasne.
What a pleasant surprise.
Też się cieszę.
But I'm afraid it's Ashley we need. Not you, Mr. Kennedy.
If you don't need me, then get off my back, old man.
<gasps> Did you say old man, Mr. Kennedy? It might come as a surprise, but I'm only 20 years old.
So you're just like all the others? A puppet of the parasites?
Surely you don't think I'm the same as those diminutive ganados. The parasites, las plagas are slaves to my will. I have absolute control.
Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down.
Wow.
Get rid of our American friend.
Oho. Załatwili nas na cacy.
Allí están.
Haha. Szybkostrzelna broń, to czego mi teraz potrzeba. Jezu, on się na mnie dziwnie patrzy. O nie, tylko nie to. Odwalcie się. A teraz pobawimy się zaś w snajpera. Fuck. O kurka. Ho! Teraz ty. Yeah. A teraz ty.
Kurka! A dobra. Jezu. O fuck. I co teraz? Aha. Oho. To nie fair, ich stać na taki sprzęt. Haha, debile. No chodźcie tu. No proszę, chodźcie. Nie bójcie się. Za późno. Chodźcie do taty. Ej, co jest? No gdzie oni są? O. Ahahaha. Fight się, fight. Dobrze. Albo dobra. Dorwę cię, wtedy poczujesz mój gniew.
¡Mátalo!
A, zablokuję ci drogę. O ile tam szedłeś. No szlak by to. Fuck. Dobra, to by było na tyle. Tylko na to cię stać, Sandler? Salazar. Pff, Jezu. O proszę. Mhm. O. Kurczę, ile ja już mam tych narkotyków? Ech. Jak chcę czerwone roślinki, pojawiają się żółte. Jak żółte, to czerwone. Ajajaj.
Aha, no tak. Łączyć zasilanie! Pewnie się zastanawiacie, gdzie jest zasilanie? Otóż tu. Lubię takie skrzyneczki. Zwłaszcza... Oho. Kurde, oni byli za mną. Ja nie mogę. Też naprawdę są debilami, że nie trafili z takiej odległości i to z takiej broni. Klik. Yeah. O fuck, nie. I ty też. Sami debile w tym zamku. Po prostu sami debile. Yeah. Pierwsza część. Ornament kozła. Czyli możemy nawet wrócić, ale idziemy naprzód. Bo po co w końcu iść wstecz? No, udało się. Jeszcze dwa ornamenty i będzie dobrze. Ładuj się, ładuj się. O, zapis. Sehr gut. Niech się zastanowię, ile ja już kręcę. A, dobra, jest dobrze. Spójrzmy na mapę. Tak. Teraz zmierzamy w stronę labiryntu.
Wracajcie! Ja chcę pieniądze. Yeah, są pieniądze. Aha, będę potrzebował tutaj Ashley. To będę się wracał. Nieźle z tą Ashley. Zaraz, bo ten skarb jest właśnie tam, gdzie będę potrzebował niewielkiej pomocy drugiej osoby. No i zmierzamy do labiryntu i po tym labiryncie koniec odcinka. I się zastanawiam, czy w tym labiryncie przypadkiem nie ma drugiego ornamentu. Chyba nie. Chociaż się sprawdzi. A nie, nie ma ornamentu. Ach, każdy pałac ma swój ogród. No. Wujek Salazar?
Mr. Kennedy. Still alive, I see. So, do you like my garden?
I see you've managed to work in a little of your twisted taste here, too.
<laughs> Sagacious as I am, even I get lost here sometimes. Even if it takes your whole life, you'll never get out. Do you know that no one dies without a cause? You will satisfy the stomachs of my cute pets. Now, if you'll excuse me, I have to tie up a few loose ends, like chasing down a couple of rats.
Two rats. If one's Louis, who's the other? Huh. There an intruder besides me?
Zgadnij. To dość proste. Ale ja nie będę wam psuł fabuły. Chyba że już zepsułem, już nawet nie pamiętam, co we wcześniejszych odcinkach mówiłem.
Wezmę to. Jest bardziej przydatniej. O, właśnie. Jezus Maria. A, Jezu. To chciało mnie zabić. Mamo. Kurde, ale mało. Aj, dobra, najwyżej stracę. Hua! Gin. Lecisz. Chyba słyszę drugiego. A. Tam są. Mam coś na taką okazję, mam. Ojej, pieski się swajczyły. I zgniły. Dobra, nie? Gdzie jesteś? O fuck. Jezus Maria. O fuj. A. Nie, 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 nie. Wal się! To jest obrzydliwe. I skarb. Nie mylę się, to jest skarb? Tak, to był skarb. Teraz trzeba znaleźć dwa następne ornamenty. Ornamenty, żeby się dostać do drzwi. O, tutaj jest jedna połówka, proszę bardzo. A do drugiej już idziemy. O Jezu. Giń! Giń, piesku. Dobrze jest.
Co zno... A. Jezu! Powiem szczerze, że się nie spodziewałem tego, że się na nas rzuci. Jezu. Ej, no bez jaj, zaraz zginę, no. Ja nie chcę ginąć. Ho, nie będę ginął, nie tym razem. I nawet nie zużyję swojej roślinki. Poradzę sobie. Jestem niezniszczalny. Mogą mnie kopać, bić, nie wiem, cokolwiek, kurka. Chyba się zgubiłem. No, druga roślinka. Ale nie. Będę silniejszy. Wytrzymam. Miejmy taką nadzieję. O. Dobra, co nie zmienia to faktu, że... Nie, to nie zmienia faktu, że nie mogę znaleźć tego drugiego fragmentu, jak na razie. Mimo że ten labirynt jest taki malutki, to i tak nie mogę go znaleźć. Czekajcie, dajcie mi czas do zastanowienia się. Dobra, jestem, to było tutaj za tym mostkiem. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam większy pasek. Większy pasek życia. Otóż raz umierałem, raz tego i po prostu nie chciałem tego nagrywać. A teraz spróbuję przeżyć. Jezu. Nie. Nie, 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 nie. Dajcie mi spokój. Nie wiem, jak ja to przeżyję. Nie wiem, czy się zdążę odwrócić i strzelić. Jezu. Walcie się.
O Boże. Co jest? Udało mi się przeżyć. Takim, a nie innym sposobem, dobra. No i już możemy, ale najpierw... Jest. Tak, tak. A nie. I mamy. Dam, da, da, dam. Odstrzelę go ze snajpery. Uśpiłem pieska, ojej. Dobra, już po sprawie. Wszystkie zdechły.
Put your hands where I can see them.
Sorry, but following a lady's lead just isn't my style.
Put them up now.
Bit of advice, try using knives next time. Works better for close encounters.
Leon. Long time no see.
Ada. So it is true.
True? About what?
You, working with Wesker.
I see you've been doing your homework.
Why, Ada?
What's it to you?
Why are you here? Why'd you show up like this?
Huh. See you around.
Ada!
Dobra, jestem i na tym będziemy kończyć ten odcinek, także pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.